W naszym ciele jest kilka elementów, które dobrze byłoby ogarniać, zanim w ogóle udamy się na siłownię i zanim w ogóle zaczniemy cokolwiek ze sobą robić. O tym w dzisiejszym filmie. Zapraszam. O, dzieje się na moim brzuchu. Jeżeli zaczynam ogarniać to, że wdechem robię to, że umiem wcisnąć odcinek lędźwiowy w podłogę, wypłaszczyć tutaj tą przestrzeń, która jest na odcinku lędźwiowym i jest spowodowana tym, że mamy naturalną krzywiznę kręgosłupa i zaczynam umiejętnie bawić się tym odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, to już znów zaczynam rozumieć, że tam też coś się dzieje. Umiejętność obsługi tego odcinka i każdego odcinka kręgosłupa i zrozumienie, że kręgosłup to nie jest kij od szczotki, tylko ruchomy i elastyczny element, który ma przenosić nasze napięcia, obciążenia, też zaczyna mi dawać pewien komfort pracy i pewną umiejętność, ale to wiąże się z tym, że muszę poświęcić temu czas. Muszę poświęcić temu pewien, pewne no, roboczo godziny, które i tak muszę przepracować, a nie silić się od razu z tym, że zaczynam, nie wiem, jakąkolwiek pracę na ciężarze i zaczynam rzucać klamotami. I następna rzecz to jest, kiedy z podłogi jest najłatwiej to zrobić i to ogarnąć, bo nie mam żadnego elementu dystrakcji, to później przechodzić bezpośrednio do kolejnych etapów pracy i sobie ten oddech i tą umiejętność utrzymania tego, co się dzieje tu, w neutralnym ułożeniu i w takim, które świadomie umiem luzować i napinać, tak? Następna rzecz.